Cześć, witam Was na Inteligentnym Kanale i w tym odcinku powiem Wam kilka słów o mitologii, która narosła wokół kart SD wykorzystywanych w instalacjach inteligentnych domów, a właściwie to w ogóle zastosowaniu kart SD w połączeniu z Raspberry Pi czy inną platformą tego typu. Generalnie dominuje tu pogląd, że jeśli chcesz, żeby taki system działał dobrze, to wykorzystaj do tego dysk SSD zamiast karty SD lub też w ogóle jakieś inne urządzenie typu dedykowany serwer. Powiedzieć, że to grube uproszczenie, to tak naprawdę nie powiedzieć nic i w tym odcinku dowiecie się dlaczego. Pierwsza sprawa, która jest rzeczą tak naprawdę kluczową, wynika trochę z naszej ignorancji. Wydawałoby się, że dla osób, które interesują się tematyką Internet of Things, a już zwłaszcza tym, co pokazuję na kanale, czyli zrób to sam, ten problem nie dotyczy. Niestety tak nie jest i narracja jest zazwyczaj bardzo podobna. Czyli kupiłem kartę SD SanDiska, Kingstona, generalnie tutaj wstawiamy tak naprawdę dowolnego producenta i taka karta odmówiła posłuszeństwa po kilku dniach czy miesiącach. Tak więc karty SD są do kitu i oczywiście zaczynamy radośnie nieść tą informację na różnych forach, żeby przestrzec innych śmiałków wkładania karty SD do Raspberry Pi. No i tu faktycznie wszystko się zgadza i osobiście jak najbardziej wierzę osobie, która tak przedstawia sytuację. No ale w tym właśnie cały problem, bo taka informacja praktycznie nic nam nie powiedziała. To tak jakby powiedzieć, tutaj przełożę to taką drobną analogię, że jechałem samochodem marki, dajmy na to Mercedes i po przejechaniu niespełna 100 metrów samochód się rozpadł, no i wnioski również w tym momencie wyciągamy podobne, czyli że samochody Mercedesa, a właściwie to samochody ogólnie jako typ pojazdu nie powinny być stosowane jako środek transportu, bo się do tego nie nadają, no bo przecież rozpadł mi się ten samochód, prawda? No i powinniśmy, dajmy na to, przemieszczać się nie samochodami, ale helikopterami. I niestety przy w ten sposób podanych informacjach takie właśnie wnioski można wyciągnąć. I dochodzimy tu do kluczowej sprawy, czyli tego, w jaki sposób i jakie informacje zostały nam podane, a właściwie to do tego, co zostało tak naprawdę przemilczane. I tu zacząłbym może od wspomnianego Mercedesa, bo informacje, które przed wami ukryłem, to fakt, że ten Mercedes to tak naprawdę była 20-letnia klasa i próbowałem nią przewieźć dwutonowy ładunek. A w dodatku nabyłem go 5 minut temu od typowego Mirka handlarza, nie wiedząc w ogóle, jak był wcześniej używany, w jakim jest stanie, czy ma olej i tak dalej.
I rzeczy, o których teraz powiedziałem, zupełnie zmieniają narrację przytoczonego zdarzenia. I już nie za bardzo można na jego podstawie stwierdzić, że samochody jako całość się do transportu nie nadają. Można natomiast powiedzieć, że taka A-klasa nie nadaje się do łożenia dwutonowego ładunku, albo że nie powinno się kupować samochodu z niewiadomego źródła. I generalnie myślę, że dla wszystkich takie rzeczy są po prostu oczywiste. Ale dlaczego właściwie o tym mówię i dlaczego wybrałem taką analogię? Właśnie dlatego, że jeśli chodzi o karty pamięci, czy właściwie generalnie pamięć flash, sytuacja wygląda identycznie, tylko niestety bez momentu, w którym ktoś stwierdza, że takie rzeczy są oczywiste. I tu pokażę Wam na konkretnym przykładzie, który wystąpił na naszej inteligentnej grupie. Chciałem z góry przeprosić Krzysztofa, że wykorzystałem właśnie jego post, ale zrobiłem to dlatego, że ta sytuacja jakoś zapadła mi w pamięć, a do tego ten post spełnia praktycznie wszystkie kryteria, które chciałem tu poruszyć. Ale takich sytuacji jest mnóstwo i mnóstwo jest też informacji nieprawdziwych, które występują wokół tego typu zagadnień, ale o tym powiem za moment. Także przeczytajmy najpierw post Krzysztofa. Panowie, załamałem się, padło mi dziś wszystko, okazało się, że nawet dysk SSD przemysłowy nie wytrzymał i po 2 latach umarł. Więc jak nie SSD, to co? Jak nie Raspberry Pi, to co na alternatywę? Mam już dość, logi były wyłączone, stał sam Domoticz, startowało z dysku bez karty pamięci. Myślałem, że mój setup będzie bezawaryjny jak sterowniki PLC, ale jednak się myliłem. I teraz teza jest taka. Mamy przemysłowe SSD, mamy Raspberry Pi i po 2 latach mamy śmierć przemysłowego dysku. Jaki z tego morał? Ano taki, że Raspberry Pi potrafi zabić praktycznie wszystko. Natomiast zwróćmy uwagę na to, co właściwie autor w tym poście napisał, a dokładnie czego nie napisał. Nie wiemy ani jaki był producent, jaki był model dysku, ani czy to był faktycznie dysk przemysłowy, gdzie go zakupił, w jaki sposób był zasilany, ani nawet tego, jaką on miał pojemność, bo oczywistym jest to, że dyski o większej pojemności zużywają się wolniej ze względu na większe pole manewru dla wszelkich mechanizmów wear levelingu. I co jeszcze ciekawe, a przez wielu pomijane, nie wiemy też, jaki był model zastosowanego przez autora mostka USB SATA. Czyli tak naprawdę nie wiemy właściwie nic, oprócz tego, że autor jest sfrustrowany. I tak wygląda praktycznie większość wpisów dotyczących padu karty SD. Naprawdę maks, co na początku dostajemy, to marka takiej karty, natomiast zero historii, zero konkretnych danych i tak się właśnie tworzą mity. No ale wróćmy jeszcze do przytoczonego przeze mnie posta. Okazało się, że autor nabył ten dysk od kolegi, który wymieniał je w maszynach na blokach operacyjnych. Czyli mówiąc kolokwialnie, był to wytyrany dysk, który działał wcześniej nie wiadomo ile, w nie wiadomo jakich warunkach, a nasz kolega wrzucił go sobie później do Raspberry Pi i tam jeszcze działał przez 2 lata, no i w końcu padł.
A dlaczego padł? No, tu czynników może być sporo i do tego jeszcze wrócę, ale jak widzicie, temat nie jest już taki prosty i oczywisty, a stan faktyczny wygląda następująco. Dysk ma nie wiadomo ile lat, nie wiadomo, w jakim stopniu był zużyty, zanim trafił do naszego bohatera, nie wiadomo, w jaki sposób cały układ był zasilany, no i nie wiadomo, mówię to na końcu, ale wcale to nie jest takie nieważne, jaki został użyty mostek USB SATA do podłączenia takiego dysku. Większość obecnych na rynku mostków właśnie USB SATA ma w sobie kontroler nieobsługujący funkcji trim. Czyli w skrócie żegnamy się w tym momencie z największą zaletą dysku SSD względem chociażby takich kart SD pod kątem równomiernego zużycia komórek. Oczywiście nie mówię tu o jakiejś prędkości, ale właśnie o tej wytrzymałości. Ok, wróćmy teraz do kart SD i tu chciałbym potraktować temat analitycznie. Jestem pewny, że całkiem sporo osób czeka właśnie na konkret, no bo przecież Domoticz bardzo mocno zużywa kartę, zapisując logi, a dokładnie chodzi tu o tymczasowe pliki bazy danych SQL. No i w końcu żadna karta nie powinna sobie z czymś takim poradzić. Prawda czy mit? W pierwszej kolejności zerknijmy na kartę High Endurance Samsunga. Wybrałem akurat taką, bo mimo różnych gwiazdek w opisie widzimy w dość jasny sposób, jak została obliczona trwałość zapisu na tej karcie, czyli ta najmniejsza 32-gigowa według producenta powinna poradzić sobie z ponad 17 tysiącami godzin ciągłego zapisu z bitrate 26 megabitów na sekundę. Mając te dane i wykonując podstawowe obliczenia, widzimy, że karta jest w stanie zapisać ponad 3 MB danych w każdej sekundzie przez okres ponad 17,5 tysiąca godzin, czyli okres 2 lat. I taką żywotność przewiduje tu producent. Sprawdźmy teraz, ile faktycznie i w jakim interwale zapisuje danych Domoticz. Jako system wzorcowy posłuży mi instalacja, którą mam w domu od ponad 3 lat, bo jest tam już konkretnej wielkości baza danych, kilka skryptów i masa czujników. Jak widzicie, mamy tu katalog Domoticz i głównych winowajców, czyli dwa pliki tymczasowe i jeden z finalną bazą danych. Baza danych w tym momencie nie przekracza 34 MB, a pliki tymczasowe mają odpowiednio 1 MB i trochę ponad 30 KB. Natomiast jak ostatnio tu zaglądałem, to te pliki były troszkę większe, więc zdecydowałem się, że obliczenia przeprowadzę dla wielkości właśnie z tamtego okresu i wtedy wynosiły one odpowiednio 4,5 MB oraz 60 KB. Dobra, sprawdźmy teraz komendą watch z interwałem sekundowym, jak często występują zmiany w tych plikach. Jak widzicie, użyłem tu parametru full time, żebyśmy nie mieli wątpliwości co do interwału jakichkolwiek zmian. Można oczywiście poświęcić temu zagadnieniu więcej czasu i odpalić skrypt, który nam zliczy wszystko i uśredni z automatu. Także jeśli jesteście chętni, to pozostawiam Wam pole do popisu. Mi do uśrednienia całości wystarczyło 5 minut, bo jest to właśnie interwał, w którym zapisywane są dane do głównej bazy.
I jeszcze w sumie jedna ważna rzecz, potraktowałem bazę SQL tak, jakby była to zwykła baza plikowa, czyli każda zmiana powoduje pełne nadpisanie pliku. Zobaczmy zatem, do jakich rezultatów doszliśmy. Po pierwsze, główny plik bazy zapisywany jest co 5 minut. Po drugie, mniejszy plik tymczasowy zapisywany był średnio co 10 sekund, a większy co 5 sekund. I teraz przerzucając takie dane na zapis ciągły, czyli tak, żebyśmy mogli sobie porównać te dane z zapisami producenta karty, wychodzi, że nasz taki w cudzysłowie bitrate wyniósłby niecałe 8 megabitów na sekundę, czyli niecały 1 megabajt na sekundę. Jaki z tego morał? Taki, że teoretycznie wersja 32-gigowa takiej karty powinna przeżyć bez jakiejkolwiek optymalizacji Domoticza z naszej strony przez okres około 6 lat. A przypominam, że mówimy tu o karcie High Endurance, a nie pełnoprawnych kartach Industrial Grade z pamięciami SLC. Co więcej, te dwa pliki tymczasowe, które to w głównej mierze odpowiadają za zużycie karty, możemy przenieść do RAM disku i w ogóle sprawimy wtedy, że problem zniknie. Ale to już temat na kolejny odcinek. Pamiętajcie jeszcze o tym, że cały czas mówię tu o systemie Domoticz, a nie Home Assistant, bo w tym drugim, jeśli po prostu postawimy system tak jak jest, to baza danych będzie dużo większa, może się rozrosnąć niekontrolowanie i wyliczenia tu przedstawione nie będą miały miejsca. Dla przykładu mam kolegę właśnie, który ma Home Assistanta i jego baza danych przekroczyła już w tym momencie 10 GB. Miałem wam jeszcze powiedzieć o informacjach nieprawdziwych podawanych przy okazji wątków z ubitymi kartami SD. No i tak się składa, że mamy temat świeży w inteligentnej grupie i pojawił się taki oto post Marcina. Ja się nadal zastanawiam, czemu wszyscy idą w malinę i problematyczne karty SD. Odroid z eMMC jest nie do zaorania. No i teraz samego Odroida zostawię sobie na inny raz, natomiast nad stwierdzeniem, że pamięć eMMC jest lepsza od kart SD, nie mogę już przejść obojętnie. eMMC czy SD to tylko interfejs i nie mówi nam absolutnie niczego o jakości samych kości pamięci czy użytego kontrolera. Taka pamięć może być lepsza, może być gorsza, natomiast samo stwierdzenie, że jest to pamięć eMMC, nie mówi nam absolutnie nic. To tak jakby stwierdzić, że mój samochód jest szybszy, bo jest czerwony. Także jeden mit mamy, myślę, obalony. Ja tylko dodam, żeby kupować odpowiednie karty SD do odpowiednich zastosowań, a nie po prostu przychodzić do sklepu i mówić poproszę kartę SD, bo to są właśnie tego skutki. W opisie pod filmem znajdziecie dane kart, które sam używam oraz informacje, ile lat już działają w moich zastosowaniach bez jakichkolwiek problemów. I powiem wam, że trochę się dziwię, bo kupno karty SD do Raspberry to tak naprawdę ważna sprawa, zwłaszcza biorąc pod uwagę zastosowanie Raspberry w inteligentnym domu. To praktycznie element, który w głównej mierze odpowiada za bezawaryjne działanie systemu.
I teraz tak, na remont czy budowę domu wydajemy grube setki tysięcy złotych, a potem sknerzymy 100 złotych na odpowiednią kartę pamięci. Dziwne to trochę, nie? Na koniec podam Wam jeszcze kilka zasad, dzięki którym znacznie poprawicie przeżywalność kart SD. Po pierwsze, kupujcie karty pamięci zawsze ze sprawdzonych źródeł, bo jest cała masa podróbek, chociażby cały AliExpress jest usiane fejkowymi SanDiskami i tak dalej. Kupujcie odpowiednie karty SD do odpowiedniego zastosowania, zwracając uwagę na deklarowaną żywotność, zastosowane kości pamięci, a nie tylko na samą markę. Stosujcie zasilacz dobrej jakości, a nie ładowarki do telefonów. No i dbajcie o to, żeby wyłączać taki system w odpowiedni sposób, a nie odcinać zasilanie. Po prostu nie w ten sposób naprawdę, bo możecie w łatwy sposób rozwalić sobie cały system plików. I w ogóle w takiej instalacji inteligentnego domu nie wyobrażam sobie, żeby Raspberry Pi nie było podpięte pod UPS-a, no bo to tak naprawdę proszenie się o kłopoty. A na koniec róbcie backupy, bo nie ma rozwiązań bezawaryjnych. Nigdzie nie ma rozwiązań bezawaryjnych, nawet w NASA. Na dzisiaj to już wszystko. Zachęcam Was do subskrybowania inteligentnego kanału, no i kliknięcia w dzwonek, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Ja już się z Wami żegnam, a kolejny odcinek zobaczycie jak zwykle po lewej stronie.